Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj stworzymy zadanie pierwsze dla klasy siódmej. Do tego będzie nam potrzebny Excel. Ja skorzystam z Microsoft Office. Wejdziemy sobie w Excel. Nowy pusty skoroszyt. Kto nie ma książki, wchodzi na stronę dla ucznia.migra.pl, klasa siódma, praca samodzielna bądź podręcznik online, temat 14. Na końcu tematu 14 mamy zadanie pierwsze. Stworzymy tabelę z danymi dotyczącymi powierzchni i liczby mieszkańców krajów Ameryki Południowej. Informacje poszukamy w internecie lub w innych źródłach. Może to być encyklopedia domowa. I następnie obliczymy gęstość zaludnienia każdego z tych krajów. Rozpoczynamy. Mamy Excel, zrobimy sobie jakiś nagłówek. Dane statystyczne krajów Ameryki. Piszemy Ameryka Południowa, żeby odróżnić. Ktoś będzie chętny, to może zrobić północnej i środkowej Ameryki oraz Europy. I wypiszemy sobie powierzchnia w tysiącach kilometrów kwadratowych, ludność, stolica, a stolicy nie będziemy pisać. Okay. Ludność. Teraz tak, tutaj schował się tekst. Tutaj będziemy potrzebowali dwie ramki. To po pierwsze tak, tutaj sobie rozszerzymy. Tu możemy sobie troszeczkę rozszerzyć. Pomiędzy, tak, najeżdżam i się rozszerza. Kliknę i zrobię zawijaj tekst, tak. Tutaj dwie komórki zaznaczam i scalę. I też wyśrodkuję. Tutaj wyśrodkujemy. I teraz tak, ludność. Dlaczego tak zrobiłem? Ponieważ ludność będzie w tysiącach podana i obok będzie podana przeliczona, co będziemy musieli zrobić na 1 km² zaludnienia. Możemy sobie jeszcze troszeczkę rozszerzyć. I tak, mamy tak, powierzchnię możemy sobie tutaj złączyć, też scalić. Nagłówek też sobie scalimy, powiększymy. <clears throat> Tutaj będą nazwy krajów, tak? Argentyna, musimy wyszukać wszystkie kraje, które są w Ameryce Południowej. Mamy wszystkie kraje. Na końcu sobie obliczymy razem, ile mają ludności. Musimy powyszukać powierzchnię, czyli na przykład googlujemy sobie Argentyna, Wikipedia, I szukamy, tak, powierzchnia całkowita. 2 780,4. 2 780,4, tak, zrobimy. Ok, brawo. I tak szukamy pozostałości. Poszukamy pozostałe. I teraz ludność w tysiącach. Argentyna, liczba całkowita 44 miliony 82 tysiące. Czyli mamy 44 miliony 82 tysiące, tak? Przecinek 0. 0 się ukryło, będziemy musieli je później rozszerzyć. I tak szukamy dane o zaludnieniu dalej. I mamy tak, powierzchnię, ludność i musimy obliczyć gęstość zaludnienia na 1 kilometrze kwadratowym. Czyli musimy zrobić działanie. Równa się ludność podzielić przez powierzchnię. I mamy. Klikam dwa, tutaj mamy ten uchwyt zielony, uchwyt. Klikam dwa razy, zrobiło się w dół. Tu na razie nie ma wyniku, musimy zsumować te dwie kratki, tak? Możemy zrobić to skrótem klawiszowym Alt równa się, bądź mamy tutaj auto sumowanie. Enter. Też mamy wynik. Tu mamy dużo miejsc po przecinku, czyli zaznaczymy te wszystkie komórki i zmniejszymy sobie liczbę miejsc po przecinku. Załóżmy do jednego miejsca. Tutaj tak samo możemy podać jedno miejsce po przecinku. I tutaj jeśli by Wam coś nie pasowało, miejsce po przecinku, to też tutaj możecie sobie wyregulować. Ok, czyli mniej więcej tak to wygląda. Teraz możemy troszeczkę sformatować, żeby to ładniej wyglądało. Tutaj sobie wyśrodkujemy, <clears throat> weźmiemy sobie jakieś tło. Tutaj tak samo sobie jakieś weźmiemy. I tutaj wszystko sobie weźmiemy w krawędzie. Tutaj też weźmiemy sobie krawędzie. Dodatkowo tutaj możemy wziąć sobie grube naokoło. Tu też grube naokoło. I tutaj grube naokoło. Tutaj sobie jeszcze pogrubimy, powiększymy, zaznaczymy u góry, powiększymy, pogrubimy, też wyśrodkujemy, żeby tu też było wyśrodkowane.
Powierzchnię możemy zmniejszyć. Możemy troszkę sobie zmniejszyć. No i tak to wygląda. Stworzyliśmy tabelę dane statystyczne krajów Ameryki, kraje, powierzchnia, ludność i obliczyliśmy dla każdego gęstość zaludnienia. Tak przygotowany plik przesyłamy do mnie. Dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia.